Województwo podlaskie i Fundację Technotalenty połączył konkurs pod nazwą Pomosty Przyszłości. To wspólne przedsięwzięcie ma doceniać, aktywizować i pokazywać doskonałe przykłady współpracy środowiska naukowego i przedsiębiorców z naszego regionu. Konkurs jest skierowany do podmiotów gospodarczych, instytucji naukowych oraz wszystkich osób zainteresowanych współpracą nauki z biznesem.
Szanowni Państwo, ja się bardzo cieszę, bo wreszcie będziemy mogli uhonorować, wskazać te najlepsze projekty, które są realizowane w naszym regionie, bo tak jak już tutaj Pan powiedział, no nie wszyscy o nich wiemy, a to z jednej strony uhonorowanie tych dobrych praktyk, które no, są realizowane w naszym województwie podlaskim, ale też i pewna nauka płynąca dla innych przedsiębiorców, dla innych podmiotów, które mogą bądź chcą, są zainteresowane realizacją właśnie tego typu przedsięwzięć. Także to tylko cieszy. My jako Zarząd Województwa Podlaskiego, jako samorząd oczywiście zawsze włączamy się w tego typu działania, Runda T choćby tak wcześniej, teraz Pomosty Przyszłości, czyli no te takie kwestie, które pokazują to, co nasze województwo ma najlepsze.
Adam Walicki, prezes Fundacji Technotalenty, podkreślił, że ideą działalności fundacji, którą kieruje, jak i samego konkursu jest bycie tam, gdzie jest potrzebna pomoc w rozwoju województwa.
Osiem lat temu stworzyliśmy organizację, w której po części wiele osób nie dawało szans przeżycia. Mamy osiem lat za nami. Sześć konkursów Technotalent, w których uczestniczyło tysiąc osób, w których było zgłoszonych i ocenianych pięćset oryginalnych projektów. Ktoś powie, kto uczestniczył w tym konkursie. Studenci, naukowcy i uczniowie. Nie mógłbym być tutaj e, osobą, która zapomni o tym, że uczniowie zespół szkół mechanicznych, zespół szkół elektrycznych to także laureaci głównych nagród. Ale konkurs Technotalent ujawnił osoby, które w różnych konkursach również jak są laureatami podlaskiej marki. Peter Psylos, Jan Godlewski, Marcin Joka. Nie będę tutaj, bo macie Państwo możliwość zobaczenia tych wszystkich nazwisk na naszej stronie internetowej. To są ambasadorowie rozwoju. To są osoby, które wytwarzają wizerunek, pomagają zrozumieć i przede wszystkim motywują innych do lepszej, do lepszej pracy.
Konkurs ma na celu podnoszenie świadomości o korzyściach płynących ze współpracy biznesu i nauki.
Jeżeli my jako spółka celowa Politechniki Białostockiej realizujemy ponad sto trzydzieści projektów badawczych na rzecz przemysłu rocznie, to uwzględniając projekty, które są realizowane na Uniwersytecie w Białymstoku, na Uniwersytecie Medycznym, na samej Politechnice Białostockiej czy innych uczelniach, które są są u nas w regionie, lub projekty przedsiębiorców z województwa podlaskiego, które uwzględniają współpracę z nauką spoza województwa, czyli współpracują z innymi uczelniami niż uczelniami podlaskimi, to tych projektów zakładam, że jest tysiące. I nikt z nas do tej pory nie podjął się takiego działania, żeby pokazać jeden lub dwa najlepsze te projekty i je nagrodzić. I otworzyć tym samym, może nie tylko oczy tym, którzy mają zamknięte oczy na tą współpracę, ale otworzyć nowe możliwości współpracy, żeby pokazać, że ta współpraca niesie ze sobą konkretne korzyści. Niesie przewagi konkurencyjne dla biznesu, ale niesie też korzyści, namacalne korzyści dla środowiska akademickiego, które chociażby ma możliwość wliczenia sobie tej współpracy w ewaluację poszczególnych dyscyplin naukowych. I to jest główny cel naszego konkursu.
Najlepsze podmioty gospodarcze, instytucje naukowe oraz osoby fizyczne współpracujące z biznesem lub nauką zostaną nagrodzone statuetkami na uroczystej gali, która odbędzie się dwunastego grudnia w Operze i Filharmonii Podlaskiej. W konferencji uczestniczył także Marek Siergiej, przewodniczący Rady Fundacji Technotalenty oraz przedstawiciel firmy Promotech.
W dobie ogromnych wzrostów cen energii, w dobie trudności z dostaniem niektórych komponentów, szczególnie jeżeli mówimy o elektronice. Te wyzwania, które stoją przed przedsiębiorstwami w celu utrzymania i sprzedaży swoich wyrobów na rynkach, czy to polskich, czy szerzej światowych, no, są wyzwaniami ogromnymi i bez współpracy z nauką nie da się tych problemów rozwiązać. Ten warunek to nie tylko to możliwość skorzystania, o czym wspominał pan marszałek, z funduszy unijnych, ale to także przede wszystkim kwestia rozwoju własnych pomysłów, własnych pomysłów na wyroby i własnych przedsiębiorstw, własnych organizacji gospodarczych. Popularyzacja tego typu działań, tego typu postaw w postaci Pomostów Przyszłości, tego konkursu, o którym tutaj dzisiaj opowiadamy, no jest szalenie istotna, bo może dać taki impuls rozwojowy do myślenia przez tych, którzy jeszcze takiej współpracy nie podjęli i do takiej współpracy będziemy zachęcać.
Fundacja Technotalenty została powołana przez grupę właścicieli i menadżerów czołowych firm województwa podlaskiego w dwa tysiące czternastym roku. To inicjatywa konsolidująca potencjał innowacyjnych regionalnych przedsiębiorstw oraz tworząca nowe ramy współpracy krajowej i międzynarodowej. Efektem działań fundacji ma być wzrost konkurencyjności gospodarki północno-wschodniej Polski. Województwo podlaskie od lat współpracuje z Fundacją Technotalenty, wspierając organizowane przez nią przedsięwzięcia. Zgłoszenia konkursowe będą przyjmowane do trzydziestego pierwszego października. Zgłosić się można w jednej z czterech kategorii: pomost do nauki dla podmiotu gospodarczego, pomost do nauki dla osoby, pomost do biznesu dla instytucji naukowej oraz pomost do biznesu dla osoby.